No, ktoś idzie. Ktoś idzie. Ktoś idzie.
Milka!
Gdzie kotki?
A Jasiulka jest w pokoju z ojcem.
Chociaż...
Chodź.
Gdzie?
O, Jasiula już.
Gdzie Jasia? Jest Jasia.
Hej,
Jest, zobacz, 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 Jasia.
Jaśka, Jasiulku, nie bój się.
Ale ogon ma puszysty.
Cześć.
A?
Co, Jasiulku? To jest Milka, mama nie puszcza jej tam do Jasi.
Nie. Nie, to jest jego terytorium, kotka. Kotka terytorium, tak?
Hej. Mama nie myślała mnie do Jasi.
Hej, Jasiulka!
Jasiulenia.
To jedzonka są kotków, nie wyżeramy. Tu śmieci. Tak, tu kuchnia. Dobrze. Teraz idziemy do Zośki, tak? Chodź do Zosi. A gdzie jest Zościa? Zojciu, cześć, masz gościa. Masz gościa, Zojciu. <laughs>
Milka! Halo, a ja?
Tam jest kotek drugi. Tam sobie leży, luz blues.
Cześć.
Już? A ty widziałaś tego drugiego kotka? Milcia, zobacz. Tam jest kotek. Tam.
Na pewno ci nie.
Tam leży.
No, nie zwraca uwagi.
O, i nic. <laughs> I Zojcia, gość przyszedł do ciebie, tak? <laughs> O. No, no, no.
Okej.
Kotek, tak. Koteczek. <laughs> Super. No, ta druga to jest bardziej taka hu-hu. Ta druga to jest bardziej, pokazuje, że to jest jej terytorium. Tak, Jasiulku, to jest twoje terytorium. Nie chcemy do ciebie wchodzić tutaj. Nie chcemy, tak? Bronisz, masz takie prawo. No. No dobra, to wychodzimy już, tak?
No?
No. Okay.
No tak.
Nie, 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 nie. Tak, kotek. Tak, kici, kici to jest. Tak? No dobrze. No to już. Drugie koty za płoty. <laughs> Pierwsze już były. Nie wyjadamy.
Ojej. Dobrze, dobrze. Wolno? Tak, nie.
Jasiulku. Mamuś, Jasiulka się stresuje.
Dobra. Idziemy. Dobrze, to starczy. No, idziemy jeszcze do Zośki. Zośka to light. O.
Milka.
Olunia, otwórz to okno, proszę.
No już.
No. No dobrze. To papa, dziękujemy za wizytację. Papa, zrobimy tak? Jeszcze się podoba coś. Co tam jest? No co tu jest fajnie? Tak. Twój drugi domek. <laughs> No dobra, to idziemy. Papa. Papa, tak? No. No to się już pożegnałaś. Idziemy.
O!
Co wzięłaś? Zabaweczkę?
No.
<laughs> To papa, Zojciu. To była Milka. To jest Milka.
Milka!
O Jezu. <laughs> No proszę. I ona się czuje jak u siebie. A co tam położyła się przy kotku? No.
No Zojcia ciekawska. Zoj.
To jest kotek. To jest twój przyjaciel. Tak, Zojciu, Milciu. Kotek, tak? Kotek?
No się cieszy.
Ona się cieszy. No tak. O, tak, tu leżał kotek. <laughs> Tu leżał kotek. <laughs> No już. No dobra, to my idziemy. Pa, pa. Pa, Olciu.
No tak.
Idziemy, Milciu. No kotek jest, tak? Kotek jest powolutku. Tak, Zojciu. To jest piesek. Piesek i kotek. A. No cio, buzi chcesz dać? Ojej, jak ona się kładzie.
Ona się cieszy.
Kotek, tak. A, uciekł, uciekł. <laughs> Ej, nie, nie wolno, nie wolno.
Milka!
Nie wolno tak szczekać. Nie wolno. One są u siebie i nie powinnaś na nich tutaj krzyczeć. Nie jesteś u siebie. <laughs> Tak. No dobra, my idziemy. Papa. Chodź, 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 chodź. Idziemy. Papa.
Nie wolno na kotki.
Papa, wychodzimy.
<laughs>
No jak się cieszy.
Tak.
Że kotki są, tak? Cieszysz się, Miluniu, że są kotki?
No są koteczki. Tak. No. Dała buzi?
Nie.
O.
Nie, nie dała. Jasiulku, Jasiulku, jestem tutaj.
A ta Jasiulka. No, no napij się, napij wody.
No, Zojka też jest ciekawska. Zojka też jest ciekawska ciebie.
Chodź tu. No. Ta druga jest bardziej taka. Oho. Buńczuczna, znaczy. No dobrze.
Milka!
<laughs>
Co ty? Co ty? Ej!
Trzymaj ją. No chodź, chodź, Zojciu, chodź. Chodź, Zojcia, chodź. Kotek sobie poszedł, tak? Ja ją trzymam.
Jejku, jak niucha.
<laughs> Ale jak niucha.
Ej, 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 ej.
No, dzikusie ty. No już, się ślizgasz tutaj. No, żeby ona nie wyskoczyła. Dobra, idziemy. Pa, pa. No i po drugim spotkaniu z naszymi kotkami szczęśliwe. I idziemy sobie na działeczkę teraz, tak? Tak, kochanie. To papa, papa i buziaczek.